Automatyzacja finansów to skuteczny sposób na systematyczne budowanie oszczędności i inwestowanie bez ciągłego myślenia o pieniądzach. Dzięki niej wprowadzasz w życie finansowe zasady, które działają w tle, pozwalając osiągać cele bez wysiłku. Jednym z najprostszych sposobów jest ustawienie automatycznych przelewów na konto oszczędnościowe. Nawet niewielkie kwoty odkładane regularnie co miesiąc z czasem przekształcą się w znaczący kapitał. Kolejny krok to automatyczne inwestowanie. Wiele aplikacji i platform inwestycyjnych umożliwia ustawienie stałych wpłat na fundusze inwestycyjne lub zakup akcji. To sposób na dywersyfikację portfela i budowanie majątku bez angażowania się w codzienny monitoring sytuacji na rynku. Automatyzacja eliminuje także ryzyko impulsywnych decyzji, ponieważ Twoje pieniądze są inwestowane regularnie, niezależnie od chwilowych emocji czy zmian na rynku. Dzięki takiej automatyzacji możesz także ograniczyć wydatki. Ustaw limity lub automatyczne przypomnienia, które pomogą Ci kontrolować budżet. W ten sposób masz większą kontrolę nad finansami i łatwiej osiągasz swoje cele oszczędnościowe i inne, bo Twoje nawyki wspierają stabilność finansową. Tworzenie nawyków finansowych poprzez automatyzację to krok ku niezależności finansowej. To proste działania, które raz wdrożone pozwalają rosnąć oszczędnościom i inwestycjom bez dodatkowego wysiłku. Twoje finanse pracują na ciebie, a ty zyskujesz więcej czasu i swobody na realizację swoich planów.